Zapraszam na prezentację roweru Romet Jubilat z 75 roku w wersji Lux. Na giełdę poszedłem z myślą o zakupie kolejnego Wigry 3, no ale niestety nie było. Trafił się Jubilat w dobrej kasie, więc szkoda było go nie kupić. Na początku nie wiedziałem, który to jest rocznik, bo na ramie nie było żadnych numerów, ale z pomocą przyszedł internet i okazało się, że w 75 roku była awaria w fabryce maszyny, która nabijała numery na ramę i stąd wiadomo, że jest to 75 rok. Wersja Lux ma hamulce z przodu i z tyłu w klamkach szczękowe. Są nowe klocki wsadzone. Udało się znaleźć takie w takim stylu retro, jak oryginalne, z takim chromikiem. I co poza tym jeszcze wersja Lux, to znaczy, że ma jeszcze przerzutkę. Jest to przerzutka Shimano trzybiegowa. Przerzutka jest w piaście.
To jest nieoryginalne, to jest mój patent. To było oryginalne, ale na jednej z wycieczek gdzieś zahaczyłem o drzewo wystające na polu, jakieś gałęzie. No i się urwała linka. To się złamało, to jest aluminiowe w ogóle. Trzeba było coś dosztukować. Ale zrobię też filmik z tym patentem. No to jest fajne też, jak łatwo można to zrobić. Jak ktoś ma problem, a tych linek już nie da się raczej dostać, ciężko jest z dostępnością, więc trzeba kombinować. No i rowerek w takim stanie jak jest, to kupiłem. Praktycznie za wiele tutaj przy nim nie robiłem. Jedynie co to tak z grubsza jest przeczyszczony, przesmarowany. Tu było bardzo dużo smaru, wszystko było czarne. Piasta 333. No, jak rozbierałem z grubsza ją. Trochę skomplikowany jest tam ten system, to nie jest takie jak torpedo zwykłe. Ściągnąłem tylko po bokach, żeby przesmarować te łożyska zewnętrzne i trochę dokręcić, bo latało całe koło, miało luz. No to tak tu piasta została przesmarowana i jeszcze przednia tak samo, łożyska były wyciągnięte, przeczyszczone i nasmarowane. No i oprócz tego jeszcze po zakupie przeczyściłem korbę i też nasmarowałem łożyska. Oczywiście smar na łańcuch poszedł świeży. I tutaj jeszcze jest w piaście taki korek. Zaraz pokażę. I tutaj też do smarowania służy. Wlewa się trochę oleju, z tego co wyczytałem, mineralnego. Trochę wlałem, nie wiem ile dokładnie się wlewa jeszcze, ale wlałem, żeby można było jeździć na razie. Jest tam przekładnia, z tego co wiem, jakaś planetarna. Jeszcze się nie zagłębiałem, ale no, jak nie będę sobie umiał poradzić, to oddam po prostu do rowerowego, gdzieś do serwisu, żeby mi to zrobili przegląd, nasmarowali tak jak ma być i będę miał spokój.
Co po zakupie jeszcze tutaj zmieniłem sobie pedały, żeby można było jeździć, bo oryginalnie były te gumowe, takie trójkątne, ale po prostu nie szło na nich jechać, bo już łożyska nie tyle, że się zużyły, po prostu ich nie było. I muszę je zregenerować albo nie wiem, jak się nie będzie dało, to kupię nowe. Co tutaj jeszcze z takich rzeczy, co robiłem po kupnie roweru? Aha, to takiego motylka dokupiłem, bo to był ułamany. To mi się udało znaleźć. I co, brakuje jeszcze oświetlenia na pewno. Nie było przedniej lampki. Tylna lampka bez szkiełka. Czy szkiełko było, ale odpadło, bo tutaj po prostu ten klosz cały się połamał. No i nie za bardzo się to chciało trzymać. No to już taki kruchy jest ten plastik, że po prostu ciężko, żeby to coś przykręcić do tego. Także z rzeczy do kupienia została mi przednia lampka, klosz tylnej lampki. Na razie kupiłem tylko dynamo. W rowerze jeszcze była konieczna wymiana 5 szprych w tylnym kole. Grubszą renowację roweru planuję zrobić w okresie zimowym, żeby na razie móc cieszyć się jazdą. Planuję wszystko rozebrać i wyczyścić, ile się da. Ramę zostawię w kolorze oryginalnym, zrobię jedynie zaprawki. Była jeszcze naklejka taka na 50-lecie fabryki Rometa. W planie mam wymianę tej naklejki na nową. A jak się uda znaleźć, to kupię, a jak nie, to będę próbował taką odtworzyć, bo mam możliwości. Rower kupiłem z narzędziówką pod siedzeniem, ale że znalazłem oryginalne narzędzia w ramie, to narzędziówka poszła do Wigry.
Dzięki za obejrzenie filmu. Do następnego.